No siemanko, uszanowanko! Moi drodzy, jak sami widzicie, mamy nasze kasyno oraz fashion shop. Idziemy do kasyna, pograć sobie troszeczkę, nie no, żartuję. Jest to symulator kościoła. Mamy tutaj taki ładny, piękny kościół, bardzo mi się podoba, który nazywa się Juniorkowo i nasz, nasze powiedzenie tego kościoła to jest zapraszam. Idziemy teraz, moi drodzy, ponieważ ja tutaj posprzątałem. Press T to open your phone. Open the IKEA app. Aha, możemy tutaj kupić w IKEA i możemy get for free. Mogę kupić tego dużo? Not enough money. Dobra, there is a delivery, czyli możemy sobie teraz tutaj podejść, ponieważ za chwileczkę przyjedzie gościu, który już przywiózł nam te <laughs> open boxy. No dobra, ustawimy sobie tutaj, zobaczcie. Pierwszą ławeczkę, idziemy też po drugą ławkę. Otwieramy ją i idziemy. Ja jestem w ogóle ciekawy, co my tutaj będziemy w tym naszym kościele robić. Ale dobra, open IKEA app, furniture, get it for free. Dobra, znowu coś otrzymaliśmy. There is a delivery area, no dobra, no zabieramy to. Tylko ja się zastanawiam, dlaczego tu jest supermarket. Mamy też coffee shop, mamy fashion shop i mamy kasyno. No ale widocznie tak musi być, nie? Press the shelf inside the church. A, tutaj będziemy zbierać kasę. <laughs> Mamy Amazon. Get for free. Zbieramy. Dobra, mamy tutaj, moi drodzy, jakieś świeczki. A czy ja mogę tego więcej otworzyć? Nie no, bez sensu. A, bo oni będą stąd te świeczki brali. Okej. Place. Jak ja to mam zrobić? Halo. Dobra, oni będą kupować tutaj świeczki, oni będą się modlić i dlatego za to kasę dostanę. No teraz to już ma sens. Dobra, ring the church bell, go to your room and pull the rope on the wall. Idziemy zadzwonić dzwonami, że otwieramy nasz kościół. A ja... Aha, ja tutaj śpię. Tutaj się modlę, tutaj sobie myję stopy. Tutaj też coś in... A, tu jest konfesjonał. A oni tutaj przychodzą i będę słuchał ich grzechów. Okej, dzwonimy. Ding dong. Ding dong. Help church visitors, make sales, answer questions and handle other... Okej. No niech oni tutaj wejdą. Zobaczcie, mamy Holy Bible. Możemy tutaj coś czytać. O, idzie pierwsza osoba. Dzień dobry. Witam. Panem Bogiem. Dzień dobry, proszę panią. Proszę kupić świeczuszkę tutaj. Jakby pani kupiła tą świeczuszkę, to byśmy mogli sobie troszeczkę zarobić, prawda? Dzień dobry. Pani wygląda, jakby miała pani jakieś grzechy. Czy chce pani się tam wyspowiadać? A pani sobie tutaj tylko usiądzie, dobrze. Zapraszam, zapraszam. Za chwileczkę zaczynamy. Która jest godzina? dziesiąta czternaście. Za minutkę zaczynamy. Dzień dobry. Szczęść Boże. O, idzie jeszcze jeden. Dobrze, poczekamy jeszcze na jeszcze jednego. Ma pani pytanie jakieś? Dobrze. Father, may I ask you a question? Tak, proszę zapytać mnie. How much will you sell this church for? Za ile byś sprzedał to ten kościół? It's not for sale.
I might need to start saving up then. Okay. Dziękuję bardzo. Pan z wami i z duchem twoim. Poczekajcie chwileczkę, ponieważ muszę tutaj coś przeczytać. Refecerdis expentenur cosiermane est voluptate, qui anim est proident pariatur esse, repartur oceal cilum, adispiro ex ad un ex magna sit paracoscencat, labore refre henderit silum. Ewangelia Świętego Jana. Reprehenderit expeterur consequiras es voluntaret inciturus quin anim est provident pariatur esse voluptate sunt in nulla labore reprehenderit id ut es magna sit pariano consequat. Anim ipsum tempor proident molit. Dobrze, słuchaj. Słucham panią. Can I ask you a question? Yes, ask it. Father, what's your skincare routine? You're glowing. Świecę się, naprawdę? To przez te kamery, przepraszam. I take a bath with holy water every morning. That must be the secret of your glow, father. Okej. Dzień dobry. Czy pan coś jeszcze chce się zapytać? Czy możemy porozmawiać? Oczywiście. It is a sin to kill a priest, father. Czy to jest grzech zabić e, <laughs> priest, no, zabić księ tego księdza? Ojcze? Tak. Zabić człowieka lub animal. I wasn't planning on it, but thanks for the clarification. Okej. Wy naprawdę tego nie wiecie, o co chodzi? Dobra, poczekajcie chwileczkę, bo ja widzę, że tutaj mamy jakąś misję. Dzień dobry. Pani chce kupić ode mnie dwie świeczuszki, tak? Click the items on the table. Left click. Dzień dobry. Left click to take. Giving. zero. Change. trzynaście. dziesięć. Dzień dobry. Do widzenia. Pani chce jedną świeczuszkę, tak? Okej. Nie ma problemu. Click the money is customer. Coś tam. Trzy. Raz, dwa, trzy. Panem Bogiem. It was a good purchase. Okej, dziękuję. Co my tu jeszcze mamy? Dzień dobry. Witam. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do widzenia. Kup se trąbkę do pierdzenia. Dzień dobry. Trzynaście. Do widzenia. Kup se trąbkę do pierdzenia. Jak to, jak to tutaj moje świeczki są za drogie? No gdzie pan? Thank you for being the hands of Jesus. Widzicie? Raz, dwa, trzy, cztery. Oddajemy. Do widzenia. Co teraz tutaj pani? Osiem. Pięć, sześć, siedem, osiem. Do widzenia. Step out on the pulpit and start the ceremony! Aha, to ja dopiero teraz będę robił ceremonię. Jak ja wygłaszam, zobaczcie, widzicie? Widzicie, jak ja wygłaszam? Uuuu.
Collect donations. Hold down tab, select donation bag, left click. Gdzie to jest? Bag. Dzień dobry. Proszę. Dzień dobry, dziękuję. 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 A pani jeszcze da coś? Kamera, wypadł. Dobra. Collect donations, make sales. No sto trzydzieści osiem dolarów już mamy. Muszę wam powiedzieć, że taki kościół chyba będzie dużo zarabiał. dziesięć. Panem Bogiem. The prices are reasonable and the coś tam. Dzień dobry, ile panu mam wydać? dziewiętnaście. pięć, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Dzień dobry. sześć. Do widzenia. Koniec. Go to the cemetery next to the church. Musimy iść teraz, moi drodzy, jeszcze na cmentarz? Okej. Hold down ten select stick. I musimy tutaj chyba pewnie rozświetlić wszystko, nie? Czy nie? Holy water, stick. No, nie umiem tego wybrać, patrz. For fighting! Ja się muszę bić ze złodziejami! Nie no, naprawdę? Wypad! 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 Go to your room inside the church, go to bed and sleep. Okej. No i co? I od razu go do... Tutaj trzeba pochować, nie? Do widzenia. Czy ja mogę tutaj zamknąć? Nie da się zamknąć. A mogę tutaj drzwi zamknąć? Drzwi się zamknąć nie da. Kościół jest zawsze otwarty. Dzień dobry, witam. Lecimy. Let's go. Left click to sleep. You are sleeping. Tylko ta gra jest fajna, ty, ona mi się podoba. Clean up trash in church. Aha. A czemu tu tyle syfu? Co oni tutaj przyszli i syf mi zrobili? Co za obesrołki, ty. Dawaj, lecimy, let's go. Press T to open IKEA app. Mamy nawet Spotify, <laughs> mamy Instagrama, ty. IKEA, dobra, co my tutaj możemy? Piano! Not enough money, czekaj. Go to the furniture uh, and order a baptism bowl. Gdzie? To. Okej, dziękuję. To już pewnie przyjechało. No i co, to jest woda święcona chyba, nie? Patrz. No! No to jest woda święcona. Inside the church. O. Ring the church bell, go to your room and pull the rope on the wall. Beep. Dzień dobry, zapraszam. Help church visitors make sales, answer questions and handle other priestly business. Dzień dobry, zapraszam. Szczęść Boże. Dzień dobry, witam. De- detektor tu jeszcze jest jakiś. Co to jest? For evil spirits. A mogę zbierać pie- pieniądze? Czekaj, back. Dzień dobry. Dziękuję. <laughs> Czemu pan płacze? Czemu pan płacze? Czekaj. Weźmiemy, patrz. Weźmiemy evil spirits. Father, can I take you? Yes, ask it. Why do we say amen at the end of praise? God wants it that way. <laughs> Tak naprawdę to nie wiem. Thank you for honesty. <laughs> Dlaczego mówimy amen, gdy kończymy? No w sumie to nie wiem, nie? Dobry, proszę pieniążki. Dziękuję. Idę mu tutaj coś sprzedać, bo on zaś tutaj jakieś chce, widzicie, świeczuszki. Dziękuję. Ile ci mam wydać? Pięć. Do widzenia, kup se trąbkę do pier... Co to jest? Co? Bierzmowanie będzie, ty patrz! Hello, father. We came to have our baby baptized. Can you do this for us? Oh, but your baptismal font seems empty. Could you fill it with water? Okay. Co mam teraz zrobić? Baptism water. No ja nie mam żadnego baptism water. Gdzie? Take the baby. Ja to muszę chyba zamówić, co? Ikea. No nie mam decorations. Gdzie tu jest ta woda święcona, ty? Czy Amazon? Na, ma na Amazonie to będzie, co? Holy water. Je tysiąc sto dwadzieścia pięć? A... Snow globe i temki. Yes, water! Dawaj, zamawiamy normalnie, ty. I gdzie mi to przyjedzie? Czekaj, zamówimy trochę tego. To już przyjechało, czy co się z tym stało teraz? A ja to od razu tutaj mam. <laughs> Woda normalna, ty. Ja nie mogę. Ta gra będzie zbanowana chyba, nie? Okej. Okej. Thanks. <laughs> Ja nie mogę, jaka ta gra jest śmieszna. Dobra, lecimy. Nara, wypad. Dzień dobry, proszę panią. Ile ja pani mam wydać? Trzy. Do widzenia, kup se trąbkę do pierdzenia. Ile tobie mam wydać? jedenaście. Halo. Raz, dwa, trzy. Do widzenia. Kup se trąbkę do pierdzenia. Czekajcie, bo ja tutaj muszę zbierać pieniądze, no. Proszę. Pieniążki, dziękuję. Dziękuję. Yes. Why are you bald, father? Bo się codziennie strzygę. I think you're kidding me, father. Uciekaj. Jakie masz pytanie? Can I baptize my cat in the holy water? Only if your cat agrees, only people can be baptized, but bring your cat and we'll wash it together. Umyjemy. I'm sure my cat okay. Głupie pytania. Głupie naprawdę pytania mają, nie? Czy ludzie mają takie pytania? O, jakiś tutaj... Co się stało? On idzie się wyspowiadać! Ja, ja, ja już tam idę do niego. Czekaj, czekaj, czekaj. Dzień dobry. Father, I have a confession. Tak? Chcę się wyspowiadać. I've been pretending to be a real estate agent, tricking people into paying deposit for apartments that don't exist. Byłem gościem, który y, zbiera haracz od ludzi, wynajmując mieszkania, a tak naprawdę tym nie byłem. Every time I collect a deposit, I feel a rush, but then I remember how these people will never get to work. Such a way that one day they'll come looking for How do you justify taking advantage of people's trust? Do you ever wonder what will happen if one of your clients reports you to the police? Cały czas o tym myślę, że zadzwonią na policję. That's why I'm always on edge. May God bless you. Confession helps you heal, so come back whenever you need to. Thank you, I'll come back when I need help. Co to było? Ja nie mogę. Czekaj, muszę zrobić tak zwanego restocka. A, kupimy tego trochę, niech będzie. Lecimy, bo tu już nie ma tutaj w ogóle kasy, nie? Dzień dobry, witam. dziesięć, raz, dwa, trzy. Do widzenia, kup se trąbkę do pierdzenia. Teraz ty. Do widzenia, kup se trąbkę do pierdzenia. Tutaj oczywiście mamy znowu, zobaczcie, mamy re-, restocka musimy tak zwanego zrobić, ponieważ nie mamy już świeczuszek, nie? <laughs> Ojcze, jakie, jakie jest Wi-Fi hasło od, od kościoła? I promise it's for holy purposes. You can download the church app and find out. I didn't know the church was that <laughs> that is heavy. Ściągnij, <laughs> ściągnij aplikację z kościoła. <laughs> To będziesz miał internet, ja nie wytrzymam psychicznie. Dobra, bo musimy zacząć ceremonię, ale ja wiecie co, ja jeszcze sobie pójdę zobaczyć. Czekaj. Ja jeszcze sobie pójdę tutaj to uzupełnię, idziemy do kasyna. <laughs> Możemy iść pewnie przewalić pieniądze z kościoła. <laughs> Możemy iść pieniądze przewalić z kościoła, ja nie wytrzymam psychicznie. Oh my god, dobra, czekaj, coffee shop tu jest. Czekaj, co my tutaj mamy? Coffee shop. Hmm, ale ładny kościół. Dzień dobry, witam. Czekaj, może będę... Nie mogę zbierać. O nie! No nie mogę tu nic kupić? Czemu? A może też jest zablokowane dla mnie, co? Oh my god! Zobaczcie, mamy tutaj zepsuty płotek. Musimy go naprawić. Dobra, czy... Hej! Dewastator pospolity! Hej! Dewastator pospolity! Do widzenia! Ale on nic nie robi. On po prostu sobie stoi, nie? Dewastator pospolity. Ja nie wytrzymam psychicznie. Czy my będziemy tutaj odbywać jakieś też cmentarzyska? <laughs> Czy tak nie za bardzo? Dobra, idę, odprawię mszę. Zapraszam! Ding dong! Ding dong! Dobra, dawajcie kasę. Dawajcie kasę. Dawaj kasy, co nic nie dajesz? Dawaj. No co nic nie dajecie? Co nic nie... Wszyscy mają dawać, ty. Co? Gdzie idziesz? Halo? Dobra, wszystko. Make sales. No dobra, no czekamy, aż oni tutaj pokupują jakieś rzeczy. Dobra, co my tutaj w, w ogóle też mamy? Ty, take a trzydzieści siedem followersów, the best priest church. Take a photo. O, ja nie wytrzymam psychicznie, nie? Patrz. Dzień dobry. Tutaj się sprzedaje. O, widzicie? Jeszcze jedno foto zrobię. Mogę z tobą? Patrzcie, jakie tutaj ładne przychodzą. Czekaj, gdzieś ty jesteś? Tu. Widzicie? No, dwa posty już mamy. Co my tu jeszcze mamy? Church app. Customization, inventory, comments. Mamy też komentarze. Painting? Jaki painting? Ja tu nie mam. Spotify. To access Spotify, you must first purchase a piano. <laughs> Musimy kupić.
Ja muszę kupić pianino i dopiero wtedy będziemy grali? Nie, czekaj, czekaj. Nie, nie, źle. pięć jeden, dobra, nara. Kup se trąbkę do pierdzenia. dziewiętnaście. osiemnaście też może być. Do widzenia. A ty? pięć dolców, dobra. Jeden dolec dla mnie, dziękuję bardzo. Go to your room inside the church, go to bed and sleep. Idziemy, moi drodzy, się jeszcze zdrzemnąć, zobaczymy, co nas będzie, będzie czekało trzeciego dnia. No nie, no znowu musimy sprzątać. No co oni tutaj przychodzą, jakiś syf robią, ej. O co chodzi? Ring the church bell. Oczywiście, że zadzwonimy, niech oni tutaj przyjdą. A czy możemy powiększyć swój, swój kościół, żeby to była taka katedra? Czy to, czy to jest po prostu taki nasz kościółek i to by było na tyle? Wait for the wedding guests arriving at the church and talk to them. Ty ślub! Normalnie ślub! Ja tutaj od razu, stary, wyciągam Instagrama, ty no patrz! Take photo, patrz. Dzień dobry. Tu pan młody. Proszę się uśmiechnąć. Dziękuję. <laughs> Wudofune. Dzień dobry, witam. A gdzie jest pani młoda? Gdzie jest panna młoda? Halo? Musimy chyba na nich poczekać. Kurde, ja już jestem cały podniecony. Czy wszystko jest w porządku? Dobra, tu to porobione. Nie mamy holy water. Czekajcie, musimy nalać holy water. Jest git. Woda święcona, kupiona na Amazonie. I co dalej? Dzień dobry. Um, ah, good morning, Father. We have a wedding coming up and you need we want to have the ceremony in the church and guests will arrive soon. Can you decorate the church with some balloons before we come? We'll make a donation as thanks. Okay. To patrzcie, wchodzimy teraz na Ikea. Nie na Ikea, na Amazona i kupujemy baloniksy. Nie ma baloniksów, halo. Itemki, baloniksy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, mamy baloniksy. I co, ja to teraz muszę... Baloniks. Jak to się robi? Place. Gdzie to się robi? A, tak po prostu. Dobra, no mamy. Step on the pulpit and start the wedding ceremony. Jest! Idzie pani młoda! Pani młoda! No wie pani co? A gdzie suknia ślubna? Przecież to jakaś suknia wieczór... Aha. Ja nie mogę, ty co tu jest grane, stary? On tutaj breakdance'a tańczy. Patrz, on ci... Ej, sexy lady! Ty! Hu, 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 ej, sexy lady! Stary, o co tu chodzi? Dawajcie kasę, ja za chwileczkę wam powiem, że możecie się pocałować, nie? Moment. Ja muszę... Hi, Father, the wedding is going great. Did you like the wedding organization? Oh, it's so organized, I almost forgot I'm here to have fun. Dawaj kasę. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, dobra. Hi, Father, the wedding is going great. Okej. Dobra, dziękuję. Co my musimy teraz zrobić? Take the marriage certification. A wy dacie mi jeszcze kasę? Nie, nie dają mi kasy. Ja nie mogę, stary, o co chodzi w tej grze, nie? Dobra, mamy. Right. Left click. Thank you, Father. It was an honor for us to have the wedding in the church. We're grateful for your help. Please accept this donation. pięćdziesiąt dolców tylko? Czemu? No nie, oni już poszli? Nie, no...
Co się stało? Nie no, oni już poszli! O nie, no i znowu tutaj zwykli ludzie przyjdą. Okej. Ojcze, czy uważasz, że są pączki w niebie? Absolutely. That sounds great. I'm looking forward to it. Okej. A dasz mi coś jeszcze? Dawaj. Dawaj. Dziękuję, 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 dziękuję. Pan idzie się wyspowiadać, bo już go widać. A pani? Dziękuję. A pani? Dziękuję. A pani? Dziękuję. A pani? Dziękuję. <laughs> Cztery dolce. M- może do coffee shop pójdę pozbierać. Nie, no nie da się. Jest, są, są tam jacyś wandale, nie ma nikogo. Dobra, idziemy dalej. Dobra, idziemy teraz wyspowiadać gościa. Dzień dobry, co pan ma mi do powiedzenia? I have something to tell you, father. Okay. I've been pretending to be a war veteran to get free meals and discounts. People are so kind to me, treating me like a hero. Udawałem weterana wojennego, żeby dostawać za darmo jedzonko. Do you ever feel tempted? Can you imagine the pain caused by your lies? Czy wiesz, jak to wszystkich bolało, te twoje kłamstwo? I didn't see it way before, but now I feel terrible. May God bless you. Thanks. I feel ready to do what's needed to make up for my mistakes. Okej. A pani jakie ma pytanie? Ta płacze? It is a sin I beat you, father. No problem. A możemy się bić, your own father, pani kobieta. Okej. Czemu nie możemy się z nimi pobić? Fajnie by było. Pieniążki. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Nie muszę uzbierać na te pianino. O nie! O, przyszli znowu na e, ceremonię tych dzieci tam. Dobra, dzień dobry, witam. dziesięć. Dychę ci muszę wydać. Dziękuję. Do widzenia. dziesięć. Do widzenia. pięć. Do widzenia. Dzień dobry. Thank you so much, father. Dziękuję. Dziękuję. Czekajcie, bo musimy sobie też na Instagrama wejść. Take photo. O, ta, takich też ludzi mamy. <laughs> Czekaj. <laughs> Dobra, to by było chyba na tyle, nie? Dziękuję. Dziękuję. Tutaj znowu oczywiście musimy sprzedawać. Ten się idzie wyspowiadać, ja już go widzę. Że on się idzie wyspowiadać, nie? Co ty mi masz, ziomek, do powiedzenia? I have something to tell you, father. Okay. I've been using the church's electricity to mine cryptocurrency. <laughs> Używałem elektryczności z tego kościoła, żeby kopać bitcoiny. Czy zapłacisz mi za to? I realize now how much selfish that was. May God bless you. Okej, dziękuję. Do widzenia. Kup se trąbkę do pierdzenia. Mamy sześćset dziewięćdziesiąt siedem kasy już. A dasz mi... Gdzie on jest? On zniknął. A pani mi coś da jeszcze jakieś pieniążki? Nie ma pani nic. Dobra, no niech będzie. Dobra, zaczynamy ceremonię oczywiście.
Kiedy ostatni raz byliście w kościele? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co? Zbieramy pieniążki, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ej, ja już dużo mam kasy, siedemset osiemdziesiąt jeden. Dobra, to by było na tyle, no to wypad. Do widzenia, kup se trąbkę do pierdzenia. Halo, wandale! Wandale! Halo! Wypadł mi stąd! Wandale stoją, nic nie robią, nie? Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, kiedy wy byliście ostatni raz w kościele. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Zapraszam was na inne. Nara!